Get down there! All right, everybody pays attention. No one gets hurt.
Go! Open the door! They'll get worse than hurt! Hey! Hey! Ah! Come on! Oh, finally!
Don't do anything.
Let's go! Shut up! Shut the fuck up! Come on! In the back!
Tym pięknym akcentem zaczynamy nowy film z nowej serii. Zagrajmy w G T A pięć tryb fabularny.
Get in there!
No trochę chyba się pani przestraszyła.
I'll handle the plastic.
Witam was wszystkich bardzo serdecznie w produkcji firmy Rockstar Games.
Hurry! M, get these assholes in the closet!
What's he doing? He's gonna kill us in here.
Już chyba nie będę więcej gadał, tylko po prostu skupmy się na tym.
In the back! Come on!
Potem na pewno będzie jeszcze czas na gadanie.
All set! Phone it in!
I'm calling it.
By wyciągnąć telefon. Wiem, jak się strzela. <laughs> Wiem, jak się podchodzi do zasłony. Telefon wyciągnąć? Kolego, wyciągnąć telefon. Nie, to skupienie. Przeładowanie. Strzałka w górę.
Come on! Call it in!
Gdzie tu jest jakaś strzałka w górę na tym? Na klawiaturze? No tu jest strzałka w górę. Nie, to zdecydowanie nie to. Hmm. Nie, to też nie to.
Blow the door!
Metodą prób i błędów. Chyba, że po prostu muszę przebiec przez te drzwi. Nie, też nie. Może przez tamte.
Blow the fucking door!
Rozwal te jeba... Yy, yy, niegrzeczne drzwi. Nie, no jest, no normalnie. Ha! Dobra. Okej.
Get your cell out and dial!
Troszeczkę się powinniśmy chyba schować. Okej, środkowy przycisk myszy. <laughs> Tak, było napisane strzałka w górę. Tak troszeczkę mi nie, nie pasowało.
All right, we gonna do this?
Wbijamy się, dobra.
Show me the money!
Slow and steady, T. Slow and steady.
Grafika jest niczego sobie naprawdę.
That's the score.
Weź gotówkę. Uuu, ile mamony.
Oh, there's enough here for us all to enjoy.
Depends on how you look at it.
sto siedemdziesiąt osiem.
Gotta move.
O ludzie.
Coming out, B!
I saw your face. I remember you. You get a thousand views every day.
Na pewno? <laughs>
How about you make sure this is one of them? I seen his eyes.
He's crazy. No one's crazy. I think.
Jak to zmienić?
That's right, pal. I'm fucking crazy.
Naciśnij lewy alt.
You wanna live? Tell me you wanna live.
A, dobra, wszystko.
We'll work this out.
Let's get going.
Uuu, wow, ale headshot.
Yeah, you got that right.
Jak to się biegało? Chyba na razie gra ode mnie tego nie wymaga.
I'm setting the charges. They're on a timer, so brace yourselves.
No, wydaje mi się, że tutaj... A, nie mogę się już ruszyć, okej. To nie wywali mi... Nieważne.
Oh, fuck, you hear that? Sirens. Fuck the cops.
Syreny? To te, to jest morze?
Switch.
Nieważne.
Get down!
Nie było tematu. Dobra.
Get out of the way!
I ain't laying down for them.
Move! We're coming through! They answered the wrong call!
C S się na coś przydaje.
We keep going.
Chociaż w sumie te moje ostatnie brązowe zagrania na ostatnim materiale nie były wcale takie przyjemne.
Let's move. Come on. Drop it.
Przełączamy się na M.
Called you out here!
Michael.
Dumb fucking cop.
Can't be many more cops!
Dostał? Widocznie miał.
This is fucked, man! The thing is blown! I got my share! It's still wide open!
Car's up here. Let's go.
Move! Come on!
The kid might have...
O, jeszcze tu jeden! Nie zabij mnie. Nie, kolego, nie dzisiaj.
Let's go. Get to the car.
Jest ich trzech? Mogliśmy grać tylko dwoma. Coś tutaj mi ewidentnie nie pasuje. O, no dobra. Chyba musimy się do tego przybytku.
You see that shit? Fucking put that bitch's face against the glass. <laughs> You see that? Yeah, you're a real stout.
Po prawej stronie siedział, czyli są... Nie, po lewej. Dobra, wszystko w porządku. Kolego. Wyglądasz mi tak trochę na hipisa. Oj, jeju. Chyba musimy wziąć sprawy w swoje ręce. Nie umiem prowadzić.
To the chopper!
Mam prawo jazdy, ale to za dużo się nie...
We move quick, we can beat the train!
Umiem prowadzić w życiu realnym, ale w grach to jest porażka.
Be cool. They ain't made this car yet.
<clears throat> Przepraszam.
Get eyes on it.
Ale jeszcze mam pozostałości po chorobie. Zobaczymy, czy dam radę, zobaczymy, czy dam radę. Nie, trochę chyba zwaliłem. Dobra, trochę chyba bardzo zwaliłem. O Jezu, chciałem tutaj tak trochę zadriftować. Jednak spacją to... Nie, spacją jest hamulec. Dziwne. Ała, ała. No tak, tak zdecydowanie w realnym życiu bym nie zrobił.
You guys all right?
Fuck. Come on. Ditch the car, all right? We can go this way to the chopper.
No, hey, stick to the plan.
What?
Stick to the fucking plan. Come on.
Chyba wyjął kluczyki ze stacyjki.
Where the fuck's the chopper? Fuck.
Snajper.
Check around back.
Ała.
Someone must have fucking talked!
All right, Brad's gonna be fine. We gotta get
Brad. Okej. Okay. O kurde, chyba dostałem.
Oh, Jesus. Uh, T, you gotta get out of here.
I ain't gonna leave you, Mikey!
Go!
Miki. Mike, Michael? Michael.
Bleed out. Go.
No! Fuck you! Fuck you! Fuck you! Fuck you!
Chyba nie mamy wyboru.
Kill me!
O, mogę strzelać z zasłony. Pięknie. Przydałby się celownik na środku jak do A W P. Ale spoko, damy sobie radę.
Die, you cocksuckers!
Nie żyje?
Come on!
Znaczy się teoretycznie ja? Czekajcie, full auto.
Motherfuckers!
To jest o wiele przyjemniej strzelać niż tam. Ojej, już. Chyba posiłki takie trochę straszne.
Hey, you! You, hey! Where's the chopper? Fucking stay back! You come near me, she's fucking dead! Stay back! Go! Go!
Chyba tak trochę za bardzo nie wiedzą, o co chodzi.
Michael was not always a good husband, not always a good citizen. He did not die a hero's death, but he was a man. Our Lord was crucified with two thieves. So perhaps we should not judge.
<clears throat> Tak jak mówiłem w wstępie, Rockstar Games.
We are born of sin and we die in sin. And in this, Michael was like any
Aha. <laughs> Ciekawe zrządzenie losu.
Father, we do not know your infinite mysteries, But we know that your soul is your
W takim razie kogo oni tam pochowali, jeśli nie Michaela? Nie mam pytań. Grand Theft Auto five. Biorę opcję od zapisu. Czy zapisać ten coś na nim? Tak, grałem już tą grę wcześniej. Nie przeszedłem jej całej. Na P C-cie, przeszedłem na P S trójeczce.
Your son, James. He's a good kid.
He's a good kid?
To chyba była retrospekcja wtedy.
Why? Does he help the fucking poor? No. He sits on his ass all day, smoking dope and jerking off while he plays that fucking game. If that's our standard for goodness, then no wonder this country's screwed.
Macie napisy na dole.
And what about you?
What about me? Hey, I didn't have the advantages that kid has. By the time I was his age, I'd already been in prison twice.
U.
I robbed banks. I ran whores. I smuggled dope.
And you consider them achievements?
These were the opportunities I had. At least I took 'em.
And where did these opportunities get you, Michael?
They got me right fucking here. The end of the road. With a big house and a useless kid, and I'm stuck talking to you because no one else gives a shit. Oh, I'm living a dream, baby. And that dream is fucked. It is fucking fucked.
Let it all out.
I think I just did.
<laughs> Chyba już mam dosyć.
Oh, well, I think that's all we have time for. The same time next week?
I guess. Oh, I gotta tell you, I ain't too sure this shit is working for me.
Hmm. Well, a sense of overriding futility is a vital part of the process. Embrace it.
Trochę taki...
Whatever you say, Doc.
Dum, pararararararam, pam. Te klimaciki, do których warto powracać. La, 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 pam. Trochę tak chyba nie pasujesz do tego społeczeństwa, kolego.
Ojejuś.
I know just how you feel.
Man, the shit gotta be around here somewhere.
Unless they buried it under the sand, fool. Another brilliant Lamar Davis production.
Man, fuck you. Hey, excuse me, homie. Can you tell me where Berto Beach House is?
No, homie, I cannot.
Man, won't you come on? Fuck.
Actually, yeah. It's that house right there with the yellow stairs.
Yeah, good looking out, homie. Appreciate it.
Man, get your stupid ass on. Damn. Why don't you ask him if he knows the fucking owner? Or better yet, do some skywriting that reads there's a couple niggas here about to boost some cars in case somebody didn't realize.
See, what you don't realize is we ain't boosting. This shit is legit business.
Legit? Oh yeah, I forgot, huh? four oh one K's, tax returns and all? Yeah, right.
You the one all pumped up on doing this lick, nigga. I'm getting my money in the hood. I'm straight, fool. I'm cool.
You cool? Cool what? Slinging dope and throwing up gang signs? Yeah, right.
Whatever, homie.
Ta muzyczka w tle naprawdę jest boska.
Yeah, homie. This the spin knot right here. Your boy Simeon wasn't bullshitting.
Man, get your ass in there.
You bring your ass, fool. Always trying to boss somebody. Come on.
Come on.
Wiecie co? W tym właśnie momencie się pożegnamy.
Damn.
To był Vendes. Zapraszam was na kolejne materiały z tej jakże podniecającej mnie serii.
Yeah. Fuck, paid for with bad credit.
Trzymajcie się, bądźcie ze mną, łapkujcie, subskrybujcie. Do następnego razu. Hej!